Kochani, dziś jest ten dzień, kiedy spotykamy się w Wieczerniku Jezuickim, aby razem z całym Kościołem zawołać: Przyjdź, Duchu Święty. Dzisiaj ostatniego dnia. Chcę Wam pokazać osobę, która w sposób szczególny przyzywała i prowadzona była przez Ducha Świętego, dała się prowadzić Duchowi Świętemu. Był to nie kto inny jak święty Ignacy z Loyoli, którego tutaj widzicie na okładce jego autobiografii. Osoba niesamowita, osoba święta, która w swoim życiu przede wszystkim nie mogła mówić wprost o osobie Ducha Świętego, ponieważ Ignacy żył w takich czasach, gdzie szerzyło się bardzo dużo herezji na temat Ducha Świętego. Tych herezji jest dużo nawet do dzisiaj, ponieważ słyszymy, jak tylko ktokolwiek próbuje mówić, wołać, modlić się z Duchem Świętym, bardzo często jest atakowany. Nie do końca wiemy, w jaki sposób zwracać się do Ducha Świętego, mówić o Nim tak, aby nie zostać posądzonym o szemrane interesy. Popatrzcie tylko, wystarczy popatrzeć na krytyków odnowy w Duchu Świętym. Osoba Ducha Świętego nie ma łatwo. Dlatego chcemy dzisiaj spojrzeć na Ignacego z Loyoli, który starał się wszystkimi sposobami mówić o Bogu, mówić o Duchu Świętym, ale nie wprost, ponieważ wtedy inkwizycja po prostu by go zamknęła. Święty Ignacy z Loyoli to osoba, która pozwoliła wszystkim swoim pragnieniom, a miał ich bardzo dużo i to były intensywne pragnienia, pragnienia kariery, pragnienia dotyczące rodziny, dotyczące kobiet, dotyczące swoich relacji. Pozwolił wszystkim tym pragnieniom być dotkniętymi przez Ducha Świętego. Wystarczyło, aby Bóg dotknął je, przepalił, wypalił, przemienił, aby te wszystkie pragnienia stały się wielkimi pragnieniami, ale na temat Pana Boga. Ignacy pozwolił Panu Bogu na to. Nic dziwnego, jego imię Inigo to znaczy ogień. Od samego urodzenia zauważono u niego tendencję do tego, aby być całym sercem w tym, co robi. Dlatego rodzice nazwali go Ogień. W przeciągu pierwszego roku od założenia zakonu jezuitów natychmiast znaleźli się młodzi ludzie, młodzi mężczyźni, którzy chcieli za nim iść, iść za Inigo, za ogniem.
Rozpalony mocą Ducha Świętego święty Ignacy stworzył zakon, który w przeciągu kilku lat dotarł z Panem Jezusem, dotarł z Ewangelią wszędzie na całym świecie. Czasy Kolumba, czasy Magellana, wszystkich tych, którzy odkrywali nowe lądy. I Ignacy, posyłając swoich towarzyszy, swoich współbraci jezuitów, mówił do nich: idźcie i zapalcie cały świat. Idźcie i zapalcie cały świat mocą Ducha Świętego. I to się udało. W przeciągu kilku następnych lat jezuici byli już praktycznie w każdym jednym państwie w Europie, założyli mnóstwo szkół i stworzyli jedną z najlepiej prosperujących organizacji kościelnych, jakie istniały wtedy, być może nawet jakie istnieją do tej pory. Przez swoje ćwiczenia duchowe Ignacy i jego następcy zapalili do służby Bożej tysiące, setki tysięcy, jak nie miliony ludzi, którzy przeszli przez ćwiczenia duchowe, rekolekcje w ciszy, rekolekcje ignacjańskie. Pomimo tego, że nasz Inigo, ogień Boży, ogień Ducha Świętego, nie może mówić wprost o Duchu Świętym, o tej trzeciej osobie Bożej, pisze tak naprawdę instrukcję do współpracy i do relacji z Duchem Świętym, książeczkę ćwiczeń duchowych. Jest to taka pozycja, taka książka, która uczy każdego człowieka bardzo prostego, ale praktycznego bycia z Duchem Świętym tu i teraz i każdego dnia. Człowiek uczy się dzięki tej małej książeczce, dzięki rozeznawaniu duchów, tego, kiedy jestem prowadzony przez ducha złego do rzeczy pozornie dobrych, ale okazuje się na samym końcu, że są to rzeczy zdrożne, nie są to rzeczy Boże. I w ten sam sposób ten człowiek, każdy z nas może uczyć się, kiedy jestem prowadzony przez Ducha Świętego w stronę Pana Boga, w stronę Jezusa. Rekolekcje, książeczka ćwiczeń duchowych bardzo przypomina Ewangelię Świętego Jana. Kiedy zajrzycie kiedyś do Ewangelii Świętego Jana, zobaczycie, że jest to taki podręcznik do Ducha Świętego. Jest to podręcznik o Duchu Świętym. Jezus w Ewangelii Świętego Jana mówi o Duchu Świętym wprost. Pamiętacie, już w trzecim rozdziale, kiedy rozmawia z Nikodemem, mówi, że trzeba się na nowo narodzić z ducha. Na nowo trzeba się narodzić z ducha. Następne jego słowa, kiedy rozmawia z Samarytanką, że potrzeba, aby człowiek czcił, chwalił, modlił się, żył na tym świecie i chwalił Boga Ojca w duchu i w prawdzie. W rozdziale 13, 14 Ewangelii Świętego Jana Jezus opowiada o Duchu Świętym, o Jego przyjściu, o tym, jak bardzo nie może się doczekać, aż miłość, miłość rozpalona, miłość Boga, miłość jak wiatr, Duch Święty przyjdzie na ten świat i dotknie uczniów, których Jezus do tej pory formował. Zauważacie też na pewno, że na samym końcu Jezus pyta o miłość. Na końcu Ewangelii Świętego Jana Jezus pyta świętego Piotra o miłość. To znaczy, czy twoje serce wypełnia już Duch Święty? Wiemy przecież, że Duch Święty udziela się każdemu człowiekowi przez miłość, którą odczuwamy, którą jesteśmy w stanie zobaczyć w naszych sercach. Dlatego Jezus pyta o Ducha Świętego, o miłość. Właśnie tak wygląda też książeczka ćwiczeń duchowych Ignacego z Loyoli. Uczy nas współpracy z Duchem Świętym. Często mówi o nim nie wprost, ale na samym końcu tych właśnie ćwiczeń jest taka medytacja, którą jezuici i wszyscy, którzy przechodzili rekolekcje ignacjańskie, nazywają medytacją ad amorem, czyli dla uzyskania większej miłości. Bóg pokazał Ignacemu z Loyoli, aby włożył tamtą medytację z pytaniem o miłość, w której przyjmujesz miłość Ducha Świętego i zapalony idziesz do swojej rodziny, idziesz do swojej pracy, aby z ludźmi, będąc z ludźmi, będąc z tymi, których kochasz, zapalać ich tak, jak sam zostałeś pojmany, tak jak sam zostałeś zapalony do miłości. Kochani, według Inigo Towarzystwo Jezusowe, czyli zakon jezuitów, jest taką strukturą, która jest założona i prowadzona przez Ducha Świętego. Święty Ignacy z Loyoli w takim swoistym dokumencie założycielskim, który jezuici na całym świecie za po prostu Ignacym z Loyoli nazywają formułą instytutu, Ignacy stwierdza, że każdy z nas dostał taką łaskę, łaskę powołania do Towarzystwa Jezusowego, do jezuitów, właśnie mocą Ducha Świętego. Każdy z nas powinien szukać, jak wypełnić to powołanie, tak jak Ignacy mówi, według udzielonej każdemu przez Ducha Świętego łaski i właściwego sobie stopnia powołania. Każdy z nas jest przecież inny. I od tego momentu, kiedy słyszymy to powołanie do bycia zapalonym, tak jak Inigo, nie boimy się iść nigdzie.
Ignacy już w tym dokumencie założycielskim pisze, że będziemy posłani tam, gdzie czasami nie będziemy chcieli iść, tak, na tak zwane granice. Widzimy to przez wszystkie wieki naszego posługiwania. Byliśmy już w Chinach, na dworze cesarskim, byliśmy w Japonii. Od samego początku jeździliśmy na tereny jeszcze niezamieszkałe przez chrześcijan. Jesteśmy zakonem, jesteśmy taką organizacją, która nie boi się niczego, jeżeli tam nas prowadzi Duch Święty. A Duch Święty często objawia nam tę swoją wolę właśnie przez papieża. Często nie baliśmy się rozwiązań bardzo nowatorskich. Bardzo często Duch Święty będzie prowadził nas do jeszcze nieprzetartych ścieżek. Właśnie w naszym życiu przyjęcie Ducha Świętego powoduje to, że nasze serce staje się otwarte na nowych ludzi, na tych, którzy czasami wydają nam się być może zbyt dalecy, na tych, którzy wydają się nam może wrodzy. I serce jest otwarte na to, aby wszelkimi sposobami, nawet niespotykanymi do tej pory, działać. Działać tak, aby przysłużyć się dobru, przysłużyć się Panu Bogu. Wyobraź sobie, pomyśl sobie, co by było, gdyby w Twoim wypadku, kiedy byś przyjął Ducha Świętego, na przykład dzisiaj, jak zaczęłoby się zmieniać Twoje podejście do Twojej pracy, do Twojej firmy, do Twoich dzieci, do Twojej żony, do męża, do Twoich rodziców. Nowy sposób, nowe ścieżki, jeszcze nieprzetarte i wiele, wiele nowego życia. Święty Ignacy z Loyoli, podobnie jak święty Paweł, działał w ten sposób, że najpierw spotykał ludzi osobiście, zapalał ich do służby Bożej przez rozmowy duchowe, przez kierownictwo duchowe, przez ćwiczenia, przez rekolekcje ignacjańskie, a później pisał listy. Nasze archiwa watykańskie podają, że napisał ich ponad 7000. W jednym z tych listów do swojej córki duchowej stwierdza, żeby nie bała się różnych natchnień, które do niej przychodzą. Być może miała wtedy jakieś różne wątpliwości co do tego, czy Bóg może bez udziału kapłana, bez udziału innych osób, świętych osób, oddziaływać na mnie samego. Ignacy w tym liście stwierdza, że Duch Święty jest taką osobą, jest Bogiem, który bezpośrednio działa i mówi do wszystkich ludzi, do każdego swojego dziecka, właśnie tutaj, we wnętrzu, w sercu. Jest to bardzo ważna, istotna wskazówka od świętego Ignacego z Loyoli, Bożego Ognia.
Duch Święty mówi do ciebie, jest w tobie i chce ciebie prowadzić, chce razem z tobą przejść przez to życie. Mów do Niego, a zobaczysz, że Bóg pozwoli tobie zasmakować słodyczy relacji z Duchem Świętym, z ogniem. Kochani, na koniec tego rozważania chciałbym razem z Ignacym z Loyoli zapalić każdego z was do modlitwy razem z Duchem Świętym. Będzie to być może dla was nieznane, pierwszy raz spotkany sposób modlitwy, dany Ignacemu z Loyoli przez Ducha Świętego. Wiemy przecież, że za każdym razem, kiedy ktoś modli się modlitwą Ojcze Nasz, jest mu udzielany strumień z nieba, strumień oddechu, jest mu udzielana łaska Ducha Świętego. Jezus o tym mówi, że po modlitwie Ojcze Nasz Ojciec, który słyszy tę modlitwę, nie będzie długo czekał, aby udzielić komukolwiek z nas łaski Ducha Świętego. Dzisiaj chcemy o Ducha Świętego właśnie w modlitwie Ojcze Nasz poprosić. Kiedy modlisz się słowami modlitwy Ojcze Nasz, wypowiedz słowo Ojcze i pozostań przy rozważaniu tego słowa tak długo, dopóki odnajdujesz jakieś znaczenie w nim, porównanie, smak i pocieszenie w rozważaniu odnoszącym się do tego słowa. I w ten sposób należy postąpić z każdym słowem modlitwy Ojcze Nasz. Spróbujcie poświęcić jakiś czas na to, zwłaszcza zatrzymując się przy tym słowie Ojcze, później nasz, że nie mój indywidualnie, ale nasz wspólny, który jesteś. I próbuj w ten sposób medytując wołać o moc Ducha Świętego. Zobaczysz, że On przyjdzie właśnie dzisiaj, właśnie do ciebie, właśnie w twoim domu.